Dobrze widzowie, witam serdecznie. Pixel i kropka ma polemikę z Kiszakiem. Interesuje mnie ten temat o tyle, o ile też skomentowałem film e, odnośnie mm, odnośnie nazw gatunków e, na przykładzie Path of Exile dwa, ale też innych. Mm, no chodzi generalnie o R P G, hack and slashe i co one generalnie oznaczają. E, odsyłam oczywiście do poprzedniego materiału e, i odsyłam też na, na kanał PikseliKropka. A teraz mamy polemikę z Kiszakiem, który też, e, też się wypowiedział w tym temacie. E, jestem bardzo ciekaw, o co dokładnie będzie chodzić. E, właśnie w tym momencie ktoś odpalił sztuczne ognie u mnie. Jakieś zjeby. No nic. Lecimy.
Path of Exile dwa, choć określony jako hack and slash, jest jedną z najbardziej skomplikowanych gier naszych czasów. Nazwa R P G akcji sprawia wrażenie, że dostarcza
Ja bym właśnie powiedział, że ja się zgodzę. Ja bym powiedział, że PoE jest złożone, a nie skomplikowane. Bo skomplikowane by było wtedy, gdybyś, nie wiem, dla mnie na przykład przykładem skomplikowanej gry będzie Europa Universalis albo Star Hearts of Iron, no nie? Gdzie, kurwa, patrzysz na to, jakieś tabelki, stare liczby, chuj wie, o co chodzi, no nie? I musisz zrozumieć, co tam jest na samym początku. A w PoE bierzesz stary pałę, idziesz do przodu i bijesz. Ale jest złożone, bo ma bardzo dużo głębi, no nie? Ale no, czy bylibyście w stanie dać komuś PoE i mu je wytłumaczyć w dwie minuty?
świat
Tak. Bylibyście w stanie komuś wytłumaczyć gry Paradoksu w dwie minuty?
Oczywiście, no.
Nie. Nie da się.
No da się, no. Musisz dbać o zasoby, dbać o populację, dbać o rozwój i napierdalać wojsko. <laughs> Wiesz. Ale nie no, PoE i hack and slash są generalnie dużo łatwiejsze, no bo no bo do podstawowego działania w hack and slashach no nie potrzebujesz żadnej większej wiedzy. Um, no wystarczy zrobić postać, wziąć, po, wziąć odpowiednią e, broń, albo po prostu jakąkolwiek broń, jaką chcesz. Mm, no i zacząć napierdalać, nie? Czy to jest wielka pała, czy to jest, nie wiem, robisz maga i y, mówisz sobie, idziesz pod elektryczność, no i kurwa zbierasz itemy i patrzysz wszystko, co ci daje boost do spell damage'a, do skilli lightning i tak dalej, i wszystko, co ci daje H P. No i później jeszcze nagle się zastanawiasz, co to są za rezystansy i o, o chuj z tym chodzi. Ale żeby przejść przynajmniej do jakiegoś momentu kampanii, czy w PoE, czy, czy Diablo, Diablo na normalną możesz przejść we wszystkim bez, bez problemu, jedynie to jest kwestia tak naprawdę czasu. Eee, ile ci to zajmie.
Ale no, zgadzam się jak najbardziej, że i P O E, i, i Diablo, i Hack and Slashe mają albo powinny mieć tą głębię.
Po prostu.
Takie stwierdzenie padło od Kiszaka w trakcie komentowania mojego filmu. Nie jest to pierwszy raz, jak rzucę takie słowa, dostałem również kilka komentarzy od ludzi, którzy się z nim zgadzają. Coś więc musi być na rzeczy. Czy w takim razie przemyślałem moje stanowisko?
No osoba...
Czy teraz i ja uważam, że Path of Exile nie jest skomplikowane, a jedynie złożone? Poproszę o werble. Nie. Wciąż nie zgadzam się z Kiszakiem i innymi ludźmi. Ba, na tyle jestem pewny mojego stanowiska, że chętnie wejdę z nimi w polemikę. Przedstawię fakty, no bo przecież nie kłamstwa, i pokażę, że P O E jak najbardziej zasługuje na miano gry skomplikowanej. Do słów samego Kiszaka odniosę się bezpośrednio w dalszej części materiału, pierw jednak muszę zrobić coś innego. Dyskusja na ten temat jest z gatunku tych słownikowych. Najgorszy rodzaj z wszystkich możliwych.
Hmm.
Bardzo łatwo sprowadzić całą rozmowę do wymiany preferencji. Wiecie, ja uważam, że tą grę najlepiej nazwać tak, a ktoś inny wolałby inaczej.
No nie, albo jest słownikowo, albo nie. No to albo się po, po, posługujemy słownikiem i definicjami, albo odczuciami.
Była już masa takich rozmów w internecie, chociażby kwestia, czym jest pay to win w grach.
Nie no, jestem, dobra, jestem ciekawy.
Nie chciałbym mijać się z Kiszakiem argumentacją, albo co gorsza kręcić w kółko. Oboje z pewnością mamy lepsze rzeczy do roboty. Dlatego przed rozpoczęciem głównej części fajnie byłoby upewnić się, że przyjmujemy takie same definicje. Że całość nie skończy się jak przysłowiowa rozmowa chuja z butem. Zajrzałem więc do słownika P W N. Czy to najlepszy słownik? Nie wiem, ale wydaje mi się, że podane tam definicje są bardzo zdroworozsądkowe i każdy może się pod nimi podpisać. Skomplikowany oznacza coś trudnego do rozwiązania lub rozwikłania. O charakterze człowieka można tak powiedzieć, że jest trudny do zrozumienia lub określenia, albo o czyimś życiu można powiedzieć, że jest pełne kłopotów i trudności. Synonimy to pogmatwany, meandryczny, zagmatwany, zawiły, poplątany, powikłany i złożony. Złożony natomiast to składający się z części lub elementów, obejmujący wiele aspektów i trudny do zrozumienia. Według P W N-u synonimami tego słowa jest skomplikowany, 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 złożenie i masa innego bełkotu. Jak widać, oba te słowa są całkiem blisko siebie, jeśli chodzi o znaczenie. Złożony jednak kładzie nacisk na ilość elementów oraz wynikającą z tego trudność, a skomplikowany skupia się na zagmatwaniu i pewnej nieintuicyjności w oderwaniu od samej ilości elementów. Pytanie więc brzmi, czy do tej gry bardziej pasuje słowo złożony czy skomplikowany? Czy problemy, jakie mają jej gracze, wynikają głównie z ilości elementów, a może jest w niej coś naprawdę skomplikowanego, co nie wynika bezpośrednio z wielkości gry? Spójrzmy więc na początku na drzewo rozwoju postaci. To właśnie ono jest pierwszym i prawdopodobnie największym szokiem dla nowych graczy. Ma ono ponad tysiąc pól z różnymi bonusami. Czy jest ono więc złożone?
Na pewno tak. A czy jest skomplikowane? Żeby to rozsądzić, trzeba spojrzeć na bonusy, jakie oferuje drzewo. Zobaczymy tam same pasywne wzmocnienia dla naszej postaci. Dodatkowe statystyki, obrażenia, życie albo prędkość ataku. Nic ciężkiego do zrozumienia. Każdy, kto rozumie, jak działają procenty i dodawanie, jest w stanie się w tym połapać. Nawet duże specjalne umiejętności są na tyle proste, że można je wyjaśnić w minutę nowemu graczowi. Nie możesz zadawać obrażeń, ale masz dodatkowy totem. Twoje klątwy trwają w nieskończoność, ale są słabsze o dwadzieścia procent.
No.
czterdzieści procent obrażeń, jakie otrzymujesz, zabiera ci manę zamiast zdrowia. Widać więc, że problem z ogarnięciem umysłem tego drzewka jest czysto ilościowe, a nie jakościowe. Opcji jest po prostu bardzo dużo i zapoznanie się z nimi wszystkimi trochę zajmuje. Całkowicie inaczej to wygląda w przypadku niektórych mechanik zawartych w Path of Exile. Jak myślicie, jaką mechanikę wezmę na tapet teraz?
Nie wiem. Mogę strzelać, że rezisty.
Oczywiście będzie to pancerz, jeden z trzech głównych sposobów obrony przed obrażeniami fizycznymi.
Aha. Okej.
Jeśli Kiszak to ogląda, to niech wytłumaczy teraz widzom na szybko, jak dokładnie działa ta mechanika. Nie da jej się szybko wyjaśnić, wymaga to przejrzenia tabelki, dwóch wykresów i pewnie jeszcze kilku wzorów.
Mm.
I nawet wtedy nie jest to intuicyjne.
Kurwa, patrzysz na to, jakieś tabelki, stare liczby, chuj wie o co chodzi, no nie?
Szkoda, bo jest to podstawowa mechanika defensywna w tej grze. Jeśli padasz od ataków, to dobrze by było wiedzieć, co robisz nie tak i co poprawić. Sama heurystyka, że pancerz jest dobry przeciwko słabym uderzeniom i beznadziejny przeciwko silnym, nie za bardzo pomaga, no bo skąd mam wiedzieć, jak jego zwiększenie o sto realnie wpłynie na moją przeżywalność? To skomplikowanie w tej dziedzinie nie kończy się na samym pancerzu, bo również druga mechanika obronna, czyli unik, nie jest zbyt intuicyjna. To jak często nie otrzymamy obrażeń od danego ciosu zależy zarówno od naszego evasion rate'u, jak i celności przeciwnika. Ta mechanika jest też o tyle śmieszna, że jeśli gramy pod autoataki, to również od strony ofensywnej napotkamy na te same problemy.
Mhm.
Jak zwiększenie mojej celności poprawi mój D P S? Przejdźmy jednak do kompletnie innej mechaniki. Konwersji obrażeń. Tak samo jak unik i celność, ta mechanika ma znaczenie zarówno w ataku, jak i obronie. Jeśli jesteś graczem P O E, to czy na pewno wiesz, jak ona działa i jakie ma konsekwencje dla zadawanych i otrzymywanych obrażeń? Jeśli jesteś zaprawionym w bojach weteranem, to pewnie wiesz, że przeliczanie obrażeń działa na zasadzie ustalonej odgórnie kolejki. Obrażenia zawsze ulegają modyfikacji i konwersji w danej kolejności. Fizyczne, pioruny, mróz, ogień i chaos. Nie ma możliwości iść w innym kierunku, dlatego ognia nie da się przekonwertować na nic innego niż chaos.
Mhm.
Gra nalicza modyfikatory na każdym przystanku. Tak więc jeśli przekonwertujemy fizyczny atak na pioruny, to najpierw naliczy się bonus od obrażeń fizycznych, potem dojdzie do konwersji, a na końcu do tej części obrażeń od piorunów zostanie naliczony dodatkowy bonus.
Co ważne, obrona przeciwnika zredukuje obrażenia już po konwersji i naliczeniu bonusów. Takie głębsze zrozumienie tej mechaniki sprawia, że modyfikator zyskaj x procent niechaosowych obrażeń jako obrażenie od chaosu nabiera większego znaczenia. Możemy go nabijać wielokrotnie na każdym przystanku. No dobra, ale wróćmy do głównego tematu materiału. Czy mechanika konwersji jest tak naprawdę skomplikowana? W końcu całkiem szybko udało mi się ją wyjaśnić. Uważam, że tak, ale nie w takim samym stopniu jak pancerz czy unik. Ma swoją własną konwencję, której nie da się domyśleć, a trzeba ją wyczytać i ostatecznie prowadzi do nieintuicyjnych rezultatów. Ale mógłbyś teraz powiedzieć, że ta mechanika dla ciebie nie jest wcale taka trudna. Mógłbyś pójść nawet dalej, że dla ciebie każda mechanika jest banalna, prosta do zrozumienia, a co za tym idzie, nie jest wcale skomplikowana. No bo gdzie jest ta granica, kiedy możemy nazwać mechanikę skomplikowaną? Jak wymaga spędzenia nad nią minuty, godziny, dnia, miesiąca? Czy może powinna wymagać zrobienia doktoratu z fizyki kwantowej, żeby ją w pełni zrozumieć? Każdy będzie miał swoją preferencję co do odpowiedzi na to pytanie. Można więc szukać rozwiązania w intersubiektywności, ale jest prostszy sposób, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy Path of Exile jest skomplikowane. Wystarczy zamienić perspektywę na dalszą i zamiast przypatrywać się poszczególnym mechanikom, spojrzeć na grę jako całość. Gra przecież może być skomplikowana i jednocześnie nie posiadać żadnych skomplikowanych elementów. Wystarczy do niej dodać jeden magiczny składnik, by nawet niewielka gra zyskała głębię. Tą rzeczą jest interaktywność między mechanikami. Konwersja obrażeń nie jest tylko prostym modyfikatorem, ale
No to to jest złożoność tych mechanik. Znaczy to jak one się przeplatają między sobą i mogą się łączyć, możesz je łączyć, to może tworzyć jakieś powalone buildy, jakieś powalone ym, zależności między, między statystykami. <laughs> Yy, Natomiast nadal dla mnie to jest po prostu złożoność gry, a nie jej skomplikowanie. No bo też armor, no, można wyjaśnić, czym jest armor, po prostu czytając opis armora w P O E dwa, że redukuje ci po prostu fizyczne obrażenia, no i już wiesz, czym jest armor z grubsza. Ale jeżeli chcesz wiedzieć tak naprawdę, jak on się wylicza, jaki jest, no wiesz, możesz... To tak samo no w sumie jak z fizyką. Fizyka jest łatwa do zrozumienia takiego ogólnego, ale jeżeli przypatrzysz się szczegółom, no to zaczyna być złożona według mnie. Jak puścisz jabłko, to ono upadnie. No i wiesz, mechanika, cały proces no jest dla ciebie obserwowalny i łatwy w zrozumieniu. No nie ma Nie ma tutaj rocket science. Ale w momencie, jak ty będziesz chciał na przykład wy, wyliczyć, z jaką prędkością i czy to jest zawsze ta sama prędkość, z jaką obiekt upada, na przykład jabłko, gdy go puścisz bezwładnie, bez dodania siły, z jaką siłą on będzie, on uderzy o ziemię i czy zawsze będzie spadać, może czasami spadnie w górę, nie wiadomo. Jeśli zaczniesz zadawać takie pytania i szukać odpowiedzi, no to w matematyce znajdziesz złożone jednak wzory, którymi jesteś w stanie sobie dojść na przykład do, do, do czegoś takiego jak e, przyciąganie grawitacyjne e, ziemskie, czyli te dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metra na sekundę kwadrat. No i możesz do tego dojść, rozpisując sobie od początku do końca e, i wyprowadzając e, wzór, który no, wyjdzie ci taki, a nie inny, bo, bo taka, a nie inna jest natura, e, natura akurat tego przykładu. Mm. No i tak samo armor, no widzisz, jak działa armor, no. Generalnie redukuje ci obrażenia fizyczne, a jak on dokładnie działa i jak to się wszystko konwertuje, redukuje, no to już musisz właśnie patrzeć, szukać po tabelkach, ale ty nie potrzebujesz tego tak naprawdę, żeby mieć zarys i zamysł, jak działa pancerz albo evasion. Więc mi się, nie wiem, no jak dla mnie to, że ty musisz, znaczy nie musisz się zagłębiać w to, jak, to, jak, jak coś działa, możesz, ale nie musisz. Albo konwersja, właśnie konwersja obrażeń. To jest dla mnie złożoność gry, a nie skomplikowanie. Skomplikowane to mogą być całe, całe wzory, które sobie wyprowadzisz. Ale sama mechanika jest, bar- jest złożona, nieskomplikowana. Nie wiem. To jest tylko moje pierdolenie.
Ma swoje nieliniowe konsekwencje i Path of Exile jest prawdziwym workiem takich konsekwencji. Efekt szoku jest nakładany i ma różny efekt w zależności od wysokości zadawanych obrażeń, a więc łączy się z krytykami. Statystyki defensywne są wyspecjalizowane na konkretne rodzaje zagrożeń. Pancerz na dużo słabych ataków, a unik na potężne uderzenia krytyczne. W samej grze znajdziemy masę unikatowych przedmiotów i efektów, które wywrócą do góry nogami to, jak działa sama gra.
Mhm.
To właśnie przez te i inne powiązania między mechanikami Path of Exile staje się grą skomplikowaną. Nazwanie ją jedynie złożoną jest mocnym niedopowiedzeniem.
No,
Faktycznie, większość mechanik jest prosta, ale sama ich ilość oraz ich interakcje wystarczą, by uczynić grę skomplikowaną. A jeśli posypiemy ją jeszcze szczyptą nieintuicyjnych konwencji, to powstanie nam prawdziwe mechaniczne spaghetti, w którym gracze będą się gubić.
I teraz chciałbym rozprawić się z kontrargumentami, które już padły albo mogą paść po opublikowaniu tego materiału.
Okej.
Bo skomplikowane by było wtedy, gdybyś, nie wiem, dla mnie na przykład przykładem skomplikowanej gry będzie Europa Universalis albo Star Hearts of Iron, no nie? Gdzie, kurwa, patrzysz na to, jakieś tabelki, stare liczby, chuj wie, o co chodzi, no nie? I musisz zrozumieć, co tam jest na samym początku, a w PoE bierzesz stary pałę, idziesz do przodu i bijesz. Czyli bylibyście w stanie
Ważny, ważne kluczowe słowo. Na początku. Ty na początku, jak wchodzisz do gry jako noob, ty nie musisz kurwa wiedzieć dokładnie, jaka jest, e, jakie są wzory konwersji i, mm, i etapy konwersji damage'a albo e, etapy redukcji obrażeń. Ty nie musisz tego wiedzieć. Ty dostajesz tylko informację o armorze, evasion, energy shieldzie. Masz tu pałę albo różdżkę i napierdalaj, albo łuk. Kurwa, ty, żeby się dobrze bawić, żeby przejść kampanię, nie potrzebujesz nic, nic innego, a resztę odkrywasz sobie w toku gry. I a yy, na przykładzie właśnie gier Paradoksu wchodzisz do, do Europki, czy do, do Hearts of Iron, albo do Stellaris, albo do Gloria Victis chyba, czy albo jakieś inne C K dwa, C K trzy. Wchodzisz i masz milion zależności. Nagle mm, są samouczki, oczywiście, mm, no ale nadal nagle masz yy, masz dużo yy, masz dużo mechanik, które od razu są od siebie zależne i ty uczysz się, jesteś wrzucany na dość głęboką wodę od początku, a tu jednak, no kurde, idziesz i uczysz się po prostu w toku gry. Jest jakieś stopniowanie tej wiedzy. Ty nie, nie masz rzucanego na, na, na sam początek wszystkich informacji i e, t-, tak samo e, ten, ten mit o, mm, o drzewku umiejętności w PoE. Myślisz sobie, otwierasz te, te, te drzewko umiejętności, mówisz sobie, o kurwa, jaki tu jest wybór, o Boże, to jest za skomplikowane, y, ale cztery. Ale to, to jest takie, żeby cię trochę, nie wiem, utemperować, ale tak naprawdę jak wybierzesz sobie postać, to masz tylko, no chyba tylko w każdym przypadku są dwie możliwości. Albo idziesz na przykład w damage, albo w regenerację many, albo idziesz w accuracy, albo idziesz w damage z, z bowów, cokolwiek.
I, i masz, masz proste, zrozumiałe te notki. I <laughs> później robi się to złożone, bo masz kilka nodek, tych bardziej e, zmieniających gameplay. Mm, I wtedy musisz y, pomyśleć i rozplanować, albo wziąć po prostu z neta e, build, ścieżkę, jak najlepiej, najszybciej dojść do konkretnych nodek, które ci byłyby potrzebne w danym buildzie. A, no ale to nie jest nic skomplikowanego, bo tam jedyne co, to jest po prostu złożone, no bo jest kil, kilka, kilkanaście, czasami nawet kilkaset dróg, zależy jakie notki byś chciał. No i musisz to po prostu jakoś tak poukładać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Czy to jest skomplikowane? No ja bym właśnie nie powiedział, że to jest złożone, ewentualnie bardzo złożone. Ale skomplikowane to... No i poza tym yy, jeszcze jest, nie jest tak, że otwierasz ten yy, otwierasz to okno umiejętności, okno yy, drzewko pasywek w P O E i nagle masz sto, sto różnych punktów do wydania i wtedy to nowy gracz to na pewno by się zastanawiał, ale ty masz dwie drogi tylko na razie do wybrania, z czego i tak możesz sobie wrócić, bo jest, y, możesz sobie za gold i tam za, za refund y, passives y, sobie wrócić, jeżeli byś chciał. Wystarczy po prostu chwilę pograć. Ale na początek nie ma nic skomplikowanego, bo masz na tyle ograniczony wybór w zakresie danej klasy wybranej, że albo idziesz na przykład w damage, albo idziesz w szybkość ataku. Skomplikowania tam nie widzę, no.
Dać komuś P O E i mu je wytłumaczyć w dwie minuty? Tak. Bylibyście w stanie komuś wytłumaczyć gry Paradoksu w dwie minuty? Nie. Nie da się po prostu.
Ja się w pełni z tobą zgadzam, że pętla rozgrywki w Path of Exile jest banalna i są o wiele cięższe gry do rozpoczęcia zabawy. Ale nie mówimy tutaj o progu wejścia, ale o tym, czy gra jest skomplikowana. W P O E ilość wektorów rozwoju jest ogromna, a interakcje między mechanikami sprawiają, że łatwo, poprawiając jeden aspekt, pogorszyć kilka innych. Najlepszym dowodem, że nie jest to tylko złożoność, jest istnienie takich programów jak Path of Building do planowania postaci. Niektórzy spędzają w nim więcej czasu niż w samej grze. Bez tego narzędzia ciężko byłoby się przebić
A teraz pytanie, czy P O B do obsługi jest złożony czy skomplikowany?
No bo tak naprawdę ty tylko wprowadzasz dane i wybierasz pasywki yy, i klika i levelujesz ewentualnie gemy. Znaczy ty klikasz plusik, nie? Żeby, żeby wylevelować dany gem. Ty tylko w sumie klikasz, dodajesz itemy, a program wszystko liczy. Czy w takim razie sam P O B jako program jest skomplikowany, czy złożony, bo ma po prostu kilka, e, kilkanaście mechanik w sobie, które musisz e, i danych, które musisz uzupełnić. Hmm?
Przez matematyczną złożoność oraz skomplikowanie gry. Pojawił się również komentarz od widza, że nie musisz tego wszystkiego wiedzieć, żeby ukończyć kampanię. Można sobie wyznaczyć taką granicę, ale nie sądzę, żeby to było bardziej rzeczowe podejście niż spojrzenie na całość gry i całość mechanik. Jeśli gra jest łatwa, a jednocześnie ma pod spodem bardzo skomplikowane systemy, to ona nie staje się prostacka tylko dlatego, że z tych systemów nie korzystasz. No ona jest po prostu łatwa i tyle. A jeśli już spojrzymy na endgame w PoE, to zobaczymy naprawdę duże wyzwanie. Jedynie mały procent graczy jest w stanie tam dotrzeć i pokonać wszystkie kłody, jakie stworzyli twórcy. Nie jest to tylko kwestia poświęconego czasu. Forsowanie tych wyzwań w sposób bezmyślny nie ma sensu, bo wymagają one czegoś więcej. Zrozumienia gry albo używania poradników stworzonych przez weteranów.
Ale jest złożone, bo ma bardzo dużo głębi, no nie?
No nie, głębia nie wynika bezpośrednio ze złożoności. Możesz mieć dużo elementów w grze i dalej może być ona płytka.
Ale właśnie złożoność P O E polega na tym, że one nie, nie są, one są płytkie pojedynczo, ale razem robią to głębie. No.
Dodaj jednak do niej ciekawe interakcje i staje się ona nagle głęboka. Bo nie masz tylko wielu kropek, ale również wiele potencjalnych połączeń między nimi.
Tak.
Wydaje mi się, że całościowo wypowiedź Kiszaka pokazuje, że mylnie on łączy słowo skomplikowany z nieprzystępny. A przecież istnieją gry określane mianem easy to learn, hard to master. I gdyby nadać analogiczne etykiety zarówno PoE, jak i grom Paradoksu, to różniłyby się one głównie pierwszym członem, a to ten drugi mówi o tym, czy gra jest naprawdę skomplikowana. Z tego co pamiętam, to dawniej padł również argument od samego Kiszaka, że dowodem na prostotę PoE jest jego pierwsze przejście gry na autorskim buildzie. Nie pamiętam jego dokładnych osiągnięć za tym pierwszym razem, ale to stwierdzenie do mnie nie trafia. Kiszak
Aha, a nie trafia. No i polemika.
nie jest zbyt reprezentatywną osobą. Jest świrem od Diablo i jak sam wspomniał, PoE bazuje na Diablo. Część mechanik jest wzięta jeden do jeden właśnie z tej gry. Nikt mi więc nie powie, że nie ma dużego transferu wiedzy i umiejętności między jedną grą a drugą. Podsumowując,
Moment.
Osobą. Jest świrem od mnie nie trafia. Kiszak nie jest zbyt reprezentatywną osobą.
Nie jest zbyt, rep- ha, nie jest zbyt reprezentatywną osobą, bo ma wiedzę z Diablo dwa.
Transferu wiedzy i umiejętności między jedną grą a drugą. Podsumowując, Path of Exile jest skomplikowane, a nie tylko złożone. Taki jest mój punkt widzenia, ale rozumiem także ten przedstawiony przez Kiszaka. Ciężko myśleć inaczej, jeśli ma się przeprany mózg tysiącami godzin siekania mobów. Rozumiem także ten przedstawiony przez Kiszaka. Można spotkać się z przedstawianiem gier wymagających zaangażowania jako gier dla elit, których zwykły śmiertelnik nie jest w stanie zrozumieć, co jest oczywiście bardzo szkodliwe. Właśnie w takim kontekście pierwszy raz usłyszałem od Kiszaka słowa PoE nie jest skomplikowane, tylko złożone. I miało to jak najbardziej sens, bo pokazało, że szok, jaki może odnieść początkujący gracz, na przykład przez wielkość drzewa rozwoju, wynika głównie ze złożoności, z którą każdy jest w stanie sobie poradzić, jeśli weźmie się za to na chłodno i poświęci wystarczająco czasu. Mam wrażenie, że to stwierdzenie za bardzo się utarło i stało się frazą, która jest
Nie rozumiem, skąd ta polemika, nie? Nagle, jakby, jaki jest sens tego, <laughs> tej, tej polemiki w sumie?
powtarzana w kółko i sprawia, że nie bierze się pod uwagę niuansów, o których wspomniałem w tym filmie. To moja perspektywa. Gościa, który ma ponad trzysta godzin w tej grze i nie osiągnął w endgame'ie nic wyjątkowego. I w sumie to nie za bardzo znam się też na tym gatunku, ale wiecie, no jestem Polakiem, cóż szkodzi się wypowiedzieć. A, no i jeśli źle wyjaśniłem jakąś mechanikę, to na minus dla merytoryki tego materiału, ale jak najbardziej na plus dla jego tezy. Na koniec mam pytanie do was widzów. Czy też uważacie, że gracze PoE są kurwa najgorsi? Otrzymałem taki oto komentarz od jakiegoś świra.
Oho. Mhm. A to widać, że to jakiś kurwa fanboy jedynki. Ultras. <laughs> Ale to początek najlepszy.
Niestety nie zobaczycie go pod filmem, bo bym musiał otworzyć bramę Mordoru i wylać cały ten ściek, który algorytm YouTube'a wyłapał. Fajnie, że wysłuchaliście tego materiału do końca.
Ale nadal nie ogarniam, o chuj tak naprawdę chodzi z tym, tym materiałem.
Dobrze by było znaleźć jakiś faktycznie materiał, na przykład naukowy z ludologii, taki legitny, odnośnie skomplikowania albo złożoności, coś co by pokrywało jedną albo drugą, albo obie. Mm, albo oba określenia. Czy jest Path of Exile złożone? Tak. Czy jest skomplikowane? Jeżeli chcesz, to może być. <laughs> Natomiast nie zmienia to faktu, że nadal jest złożone. Nie wiem, tak chyba to najlepiej by było podsumować. Nie wiem, dajcie znać w opisie, bo na pewno nie jest to zamknięty <laughs> temat. A odnośnie P O E dwa, już w najbliższą środę będzie, e, będzie informacja, będą, e, będzie stream odnośnie zapowiedzi, e, zmian i tak dalej, jakieś wywiady e, z G G G odnośnie wszystkich zmian, jakie, co będą wprowadzać. A sezon zaczyna się e, i patch wchodzi dwudziestego dziewiątego, czyli za niecałe dwa tygodnie, bo w czwartek, tak? W czwartek chyba, nie? O dwudziestej drugiej jakoś tak naszego czasu. E, na pewno będziemy grać, chociaż ku-, biję się z myślami, bo jeszcze tam Metal Gear Solid wychodzi, ale mniejsza o to. Do usłyszenia, dajcie znać, like, komentarz, sub. Elo.